Dzień dobry.
Ja rozmawiam ze Świadkiem Jehowy.
Tak.
Ja chciałam się zapytać właśnie, dlaczego u Świadków Jehowy te nauki się tak zmieniają? Bo na, na przykład, że głosili, że ci, co zginęli w potopie, to że oni nie zmartwychwstaną, a teraz, że zmartwychwstaną.
No, o co pani chodzi? Nauki są bardzo proste.
No ale że nauki nie zmieniają się, na przykład, że tyle końców świata głosili i nie sprawdziło się też. Świadkowie Jehowy.
No, jest coraz jaśniejsze światło świeci, tak jak mówił Jezus i Biblia, że będzie coraz jaśniejsze światło i jest jaśniejsze światło.
No to jaki teraz, w tym, w jakim czasie teraz żyjemy?
Główne nauki są, główne nauki są takie same. Nic się nie zmienia. Nic się nie zmienia, proszę panią.
No to Adam z Ewą zmartwychwstaną tu na ziemi, czy nie?
Proszę panią, to nie jest rozmowa na telefon. Jak pani chce, to możemy się umówić na rozmowę i, i będziemy wtedy rozmawiać.
Ale, ale to ja ino się zapytam, czy wierzysz w Boga y, Jezusa Chrystusa, że On jest twoim Bogiem, Jezus Chrystus?
No, no nie, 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 nie. No, wyrwała mnie pani ze snu teraz, wie pani co i mnie pani...
No to dobrze, bo właśnie to trzeba się obudzić, obudź się, który śpisz, powstań z martwych, zajaśnieje ci Chrystus. Trzeba czuwać, czuwajcie, bo nie wiecie, o której godzinie Chrystus przyjdzie.
No, to niech pani czuwa, no są...
No i to ty, bracie, masz czuwać.
No, no jako ja pani bratem nie jestem.
No wiem, wiem, bo ty ino masz braci w Jehowie, a, w, a jest napisane w Kolosach, że w Chrystusie mamy być braćmi i siostrami.
No, dziękuję bardzo.
O, śpi dalej sobie. <laughs> Świadek Jehowy śpi, ale tutaj módlcie się za tego, co śpi. Efezjan pięć czternaście, bo on będzie śpi teraz w tym śnie zakłamania, tak? Bo jest zakłamany przez Jehowę amerykańskiego. Ameryka właśnie tu rządzi, Anglo-Ameryka, teraz wiadomo o co chodzi. Wojny prowadzą, handlują bronią i mordują ludzi w religię. Świadkowie Jehowy, adwentyści, baptyści, wolni chrześcijanie. Dobrze, z Ameryki przyjeżdżają bracia, robią kazania. To jest świat. A my nie jesteśmy z tego świata i Chrystus nas wybrał jako aniołów. I teraz właśnie jest żniwo, czyli koniec świata, tego złego. Żeńcy to aniołowie. No i aniołowie wychodzą, bo oni się powiązali w religię i żeby ich wymucić. Znajdziesz tu Michajasza, czwarty rozdział o tym, jak ta córa Syjona skaże wymucić kopytkami, nie? I tutaj mamy pieśń Syjonu, siódmy anioł błogosławił nas, dwanaście aniołów, ale ja zostałem sam, Urszulka mnie wspiera jako perełka, objawienie dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden.
No i jesteśmy wybrani, a wybranych nie ma. Wielu powołanych, mało wybranych. Mateusz dwadzieścia dwa, czternaście. Dlatego no szukamy, gdzie ci wybrani są, bo pszenicę trzeba wybrać. Mateusz trzy, dwanaście. I aniołowie, zgłoście się, bo Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, tu nie ma pionierów, tylko wybrane anioły, które trąbią, czyli budzą takich zaspanych ludzi. I te przebudźcie się jest do świadków Jehowy, że oni śpią w kłamstwie diabła, bo diabeł zaślepił najbardziej świadków Jehowy, najbardziej. Mamy, tak? Tu jest Micheasza i jest napisane: lecz teraz zebrałem się przeciwko tobie liczne narody, mówiące, niech będzie zhańbiona, a aby nasze oko mogło się napawać widokiem Syjonu. Psalm dwa sześć, mamy króla na Syjonie, jest to Chrystus Król Emanuel. Ten Jezus, co Maria urodziła, apostoł Paweł się nawrócił, Dzieje apostolskie dziewiąty rozdział pięć do dwudziestu. Apostoł Paweł cierpiał dla Jezusa, a świadkowie nie cierpią, bo wszelkie zło zwalają na inne religie, a sami głoszą fałsz i uśmiercenie, rozbijanie rodzin. Lecz oni nie znają zamysłów króla Izraela, nie rozumieją jego planu. Chrystus ma plan, że zebrał je jak snopy na klepisku. Wstań i módź, córko syjońska, gdyż zrobię ci z róg z żelaza, zrobię ci kopyta ze spiżu, abyś mogła zdeptać wiele narodów, poświęcić królowi ich mienie, a ich bogactwo władcy całej ziemi. A teraz rany, ran, ran, te rany z ran się wieloma nacięciami usypano wał przeciwko nim kle, klejem, biją po twarzy sędziego Izraela. Czyli Chrystus jest tym królem, drugi Koryntian pięć dziesięć, objawienie dwudziesty rozdział jeden do sześciu. Chrystus zaczął swoje tysiąc lat w duchu i w prawdzie. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok to jest i Chrystus tu się rodzi, są dodane wersety, król Izraela, nie pana czy nie cesarza, mamy teraz pana, to jest ten diabeł od podatków za cesarza i Pan Jehowa jest właśnie tym Bogiem z tego świata, diabła, a Chrystus na Syjonie daje zbawienie, Zbawiciela. Czyli mamy przykład od świadków Jehowy, tu nie ma króla Izraela, bo oni Chrystusowi odebrali królestwo. Objawienie dziewiętnaście cztery, brat z dwudziestu czterech braci starszych mówi. Galacjan cztery dwadzieścia sześć, jestem waszą matką, daję wam pokarm na czas słuszny, bo świadkowie Jehowy nie mają pokarmu, bo mają zatruty pokarm ze stołu Jehowy. I tu jest Pan, co ma dwa tysiące lat, ten grecki bożek, co ma rogi kopyta, w słowniku można sprawdzić. I Jehowa firma, Mateusz siedem piętnaście, jako fałszywy prorok, który będzie rzucony do jeziora ognia. Także ciało kierownicze powinno służyć, a ona kieruje jak w świecie. Kierownik, brygadzista i to jest świat, oni tak rządzą jak w świecie. Nic lepszego nie zrobili od katolików, tej mafii rzymskokatolickiej, bo Chrystus nie był katolikiem.
No i Rzymian, ósmy rozdział. I teraz czas wskrzeszać synów Bożych i córki. Objawienie Rzymian osiem, dziewiętnaście, bo stworzenie z tęsknością oczekuje objawienie synów Bożych. Mówi do was Syn Boży, ale moim Bogiem Ojcem w niebie jest Chrystus, nie Jehowa. I tutaj czternaście, osiem, czternaście, bo ci, których, ci, tu, bo ci, których Duch Boży prowadzi, są synami Bożymi. Biblia Tysiąclecia. Masz Biblię Tysiąclecia? Tu jest osiem, czternaście Rzymian. Znajdziesz? Urszulko? No i tutaj jest syn, bo wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi, ale ja jestem synem Bożym, Urszulka jest córką Bożą. I my wam głosimy Chrystusa prawdziwego, a świadkowie Jehowy śpią. Efezjan pięć czternaście, budzimy ich i dlatego jesteśmy wybrani, bo Chrystus zawsze wybierał, a Mateusz dwadzieścia dwa czternaście, wielu powołanych, mało wybranych i Chrystus przychodzi, wybiera, a nas zabijają kłamstwem, kamieniują nas kłamstwem i ignorancją, szyderują, śmieją się, wyzywają nas od sekt, ale naszym przywódcą guru w niebie jest Chrystus. Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwunastu. Także Urszulka nie idzie za mną, tylko współpracuje ze mną, jest jedną perełką i Urszulka jest tutaj córką Bożą, a tu jest o tym Synem Bożym, czyli Biblia Warszawska było z dzieci, a tu są synowie w tysiąclatce. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, czyli Chrystus jest tym Bogiem i Duch Prawdy, Jana czternaście, siedemnaście, bo Duch Święty to po katolicku jest taki święty, że jak wszystkich świętych z pierwszego listopada. Duch e, Prawdy Chrystusowej, Boga Chrystusa są synami Bożymi. Czyli ja jestem synem Bożym, Chrystus jest teraz Bogiem Ojcem w niebie i dla rodzaju ludzkiego nie ma więcej Bogów Ojców jak tylko Chrystus. Pierwszy Koryntian piętnasty rozdział dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy i według jego porządku. Jego ojciec dał mu wszystkie tytuły. Jak ktoś chce poznać, czy ta nauka jest od Boga, to niech zastosuje, że jest synem Bożym albo córką Bożą. Drugi Koryntian sześć osiemnaście, bo Chrystus jest Bogiem Wszechmogącym, bo dostał wszystko od swego Ojca, wszystkie tytuły, wszelką moc na, na ziemi, na niebie i na ziemi i tworzy w nas te, te rządy, co Adam, Adam stracił raj na ziemi, czyli Chrystus jest twórcą nowych niebios, nowej ziemi. Drugi Piotr, drugi Piotra trzy trzynaście. Pro, tutaj siedemnaście, siedem, siedemnaście, jeżeli, jeżeli ktoś chce pełnić wolę Jego, ten pozna. Czyli Chrystusa pozna, czy ta nauka jest z Boga. Pierwszy Jana pięć dwadzieścia. Chrystus jest tym Bogiem i życiem wiecznym. Czy też ja sam mówię od siebie? No to głoście Chrystusa, bo Chrystusa chcieli zabić naród wybrany i teraz tak samo jest, nic się nie dzieje, że zabijacie nas kłamstwem, osądzaniem fałszywym.
I woda, e, którą dostała Samarytanka. Chrystus jest tą wodą i ogniem trawiącym. Nie można się nigdzie schować, bo Jehowa swoich uśmierci, a Chrystus swoich zachowa. Modlitwa do Chrystusa, który jest Ojcem w niebie. Ojcze nasz. Mateusz szósty rozdział od dziewięciu do piętnastu. Ja wybaczam świadkom Jehowy i wszystkim prześladowcom, kłamcom, którzy są oskarżycielami, oskarżają prawdę Chrystusową, którą Chrystus przeze mnie przekazuje. I przez Urszulkę, i przez Zbyszka. Macie trzech świadków, bądźcie aniołami, bo iskra prawdy z Polski. Chrystus nie chce zamieszkać w takich kościołach, salach królestwa, synagogach. Chce zamieszkać jako król, jedyny, prawdziwy, prawdomówny, nieśmiertelny. Zamieszkać w waszych sercach, byście byli Jego synami, córkami, aniołami, księżniczkami. I praca czeka. Praca jest dla tych, którzy naprawdę wierzą w Chrystusa i docenią, że On dał życie na Golgocie, zapłacił krwią i do Niego należymy. Pierwszy Koryntian siedem dwadzieścia trzy. Także na kluczu jest mój numer telefonu pięćset osiemnaście siedemset siedemdziesiąt osiem pięćset siedemnaście. Wybrani niech zadzwonią do brata Bogdana, Kolosan jeden dwa w Chrystusie. Bo Rzymian pięć dwanaście w Adamie wszyscy umierają, ale w Chrystusie, Objawienie dwudziesty rozdział szósty werset, będzie pierwsze zmartwychwstanie, już jest. Mateusz dziesięć osiem. Wskrzeszamy was prawdą Chrystusa, miłością, w miłości Jego.